Hejka, witam Was już w 20 odcinku Rysowania Widzów. Dzisiaj jak zwykle narysuję 4 osoby. Zapraszam do oglądania. Wow, pierwsza osoba to chłopak. Chyba dopiero trzeci raz w całej serii. No, może czwarty, nie pamiętam dokładnie, więc <laughs> jeśli Wy pamiętacie, to napiszcie w komentarzu, bo jestem mega ciekawa, czy mam rację. Okej, a teraz czas na opis. A brzmi on tak. Mam 14 lat i jestem niski, bo mam zaledwie 155 cm wzrostu. Mam dość krótkie włosy w kolorze złotego blondu i ciemne brwi. Nad lewą mam pieprzyk. Zazwyczaj mam grzywkę zaczesaną na prawą stronę. Mam też szaro-niebiesko-zielone oczy, dość szeroki nos na szerokość jednego oka i małe, dosyć różowe usta. Mam kwadratową szczękę i jasną karnację. Lubię chemię oraz jazdę na rolkach. Okej, postanowiłam narysować naszego bohatera jako chemika, który właśnie robi jakieś doświadczenie. Ma na sobie biały fartuch i niebieskie rękawiczki. Narysowałam mu oczywiście blond grzywkę zaczesaną na prawą stronę oraz pieprzyk nad lewą brwią. Pamiętałam też o jeździe na rolkach i po prostu w rogu pracy narysowałam właśnie rolki. Okej, pierwsza osoba gotowa. Czas na drugą. Opis brzmi tak. Mam 166 cm wzrostu, ciemne blond włosy i ciemne oczy. Interesuję się piłką nożną. To chyba najkrótszy opis w całej serii rysowania widzów, ale wydaje mi się, że najważniejsze informacje są w nim zawarte, więc powinnam bez większego problemu stworzyć rysunek. Postanowiłam narysować naszą bohaterkę w stroju piłkarki oraz oczywiście z piłką do gry w ręce albo pod pachą. Narysowałam jej taki oversize'owy strój, bo według mnie najlepiej właśnie ćwiczy się w za dużych ciuchach. Nie wiedziałam, jakiej długości są włosy naszej bohaterki, więc narysowałam je takie do ramion, ale tak naprawdę mogą być dużo dłuższe i po prostu są schowane za plecami. Tło pokolorowałam na granatowo, przez co zrobił się taki fajny klimat rysunku, a światło odbite od ubrań jest teraz bardzo dobrze widoczne. Okej, i czas na trzecią osobę. Tym razem bohaterka podała swoje imię, a jej opis brzmi tak. Jestem Martyna, mam 14 lat i bursztynowe oczy, czyli brązowo-zielono-niebieskie. Jestem blondynką z prostymi włosami do połowy pleców. Mój ulubiony kolor to czarny i pudrowy róż. Moją pasją jest jazda konna oraz rysowanie. Kocham zwierzęta. Obecnie mam pieska o imieniu Kiara. Jest ona ruda z czarnymi pasemkami.
Postanowiłam narysować Martynę w trakcie jazdy konnej. Narysowałam jej różowo-czarny strój, bazując na jej ulubionych kolorach. Oczywiście nie mogło też zabraknąć czarnego kasku. Martyna napisała, że ma rudego psa z czarnymi pasemkami oraz że lubi rysować. Uznałam, że potraktujemy to trochę symbolicznie i jeśli chodzi o rudy kolor, to takiego zrobiłam konia, na którym jeździ Martyna. Do tego po lewej stronie rysunku umieściłam kartkę i ołówek oraz zrobiłam szybki szkic pieska, który symbolizuje właśnie pieska naszej bohaterki oraz jej miłość do rysowania. Teraz czas na jedną z najbardziej aktywnych osób z grudnia. Najaktywniejsze osoby ze stycznia pojawią się w kolejnym odcinku rysowania widzów i od teraz to będzie właśnie tak trochę przesunięte, żeby łatwiej mi było robić te wszystkie statystyki. Dobra, no to czas na czwarty opis. A brzmi on tak. Mam na imię Kinga. Mam proste, jasno-brązowe włosy, odrobinę dłuższe niż do ramion. Mam niebieskie oczy i oliwkową karnację. Górna warga moich ust jest mniejsza od dolnej. Ogólnie mam duże usta i dosyć cienkie brwi. Noszę ciemnofioletowe okulary. Lubię Harry'ego Pottera. Kocham śpiewanie, serial Stranger Things i kotki. Uwielbiam rysować ludzi ze zwierzętami, dlatego postanowiłam narysować Kingę szarym, puszystym kotkiem. W tym rysunku skupiłam się na takim bardzo uroczym portrecie. Nasza bohaterka zaznaczyła, że nosi okulary, ale nie napisała, w jakim są kształcie. Dlatego, żeby nawiązać do Harry'ego Pottera, postanowiłam narysować je właśnie okrągłe. A co do Stranger Things, to po prostu narysowałam Kindze czarną koszulkę, na której widnieją pierwsze litery tytułu tego serialu. Kinga napisała też, że lubi śpiewać, więc oczywiście w tle dorysowałam nutki. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli jeszcze nie zostawiliście swojego opisu, a też chcielibyście zostać narysowani, to nic prostszego. Wystarczy, że w komentarzu na dole zostawicie opis swojego wyglądu i charakteru, a ja dodam Was do następnego losowania. A teraz dziękuję bardzo za oglądanie i jak zwykle widzimy się za tydzień w sobotę. Do zobaczenia. Cześć!